No, z tej strony PIKA GRUBSON. Tak wiem, trochę długo to zajęło, ale tak, dzisiaj gramy właśnie, jak możecie się spodziewać w sumie też po tytule, czekamy na sezon i otwieramy dodatkowo Megaboxy z Star Pointsy. Obecnie mam 48 gemów i nie wiem, co się stało z tymi skinami. Myślałem, żeby ich kupić, ale nie stać mnie na czarownika Mortisa, którego pewnie i tak bym nie kupił, no a Karl Wieprzowy nie podoba mi się, więc nie wiem, dobra. Dobra. To jest przedłużone, po prostu zacznijmy jedną rundkę. Dobra, za chwilę wracam. Dobra, po krótkiej bardzo przerwie już gramy. Dobra, zagrajmy sobie Ginem na ten, bo nic zbytnio nie mogę stracić. Dobra, więc no. Tak, więc dzisiaj po prostu otwieramy i to będzie mój rekordowy sezon, więc jest naprawdę, więc oglądajcie do końca. Ze względu, że to jest mój rekordowy sezon. Tak, to będzie mój rekordowy sezon, bo tu mam około 4 postaci na szósty i też 4 postacie na pierwszym sezonie, więc około 500 star pointsów. W ogóle zapomniałem, że ja gram tym. Nią, a nie... Dobra. Niech ta Jackie poda. Come on! Dobra. Dobra, kurde. No, już 3 minuty jest po sezonie. W sensie jeszcze nie ma końca sezonu, bo znowu to trochę spóźnia. Jak bodajże to tam jeszcze w ogóle w innym sezonie. Więc mogą mi dropnąć 2 gadżety i jedna i postacie. Dobra, będzie gol. Dobra. No. Więc w dzisiejszym odcinku tylko czekamy na sezon i to, że mi znowu bardzo długo nie było. Myślałem, że w sumie wrzucić filmiku, jak wbijamy Jak wbijamy 13 tysięcy, ale to nie ma sensu, bo po tej grze, jak ktoś nie zauważył, to wam pokażę mój stan konta, że jakbym to teraz wrzucił, to już zaraz w sumie kończę, ale pucharów, więc nie miało to po prostu sensu, bo no tak, no bo po prostu by się nie zgadzały dane i jeszcze bym nie nagrałem, jak wbiłem 14 tysięcy, więc nie mielibyście po prostu na dosłowną tą chwilę mojego stanu konta i też o to mi chodziło, że jakby po prostu nie było sensu, bo bym was oszukiwał. Miałbym, no, dobra, kiełek się respi, go. Mam nadzieję, że to już jest koniec sezonu. Bo miałem znika, nawet nie widziałem. Czekajcie chwilę. To znowu po krótkiej przerwie, bo okazało się, że kolegę dołączyć. To jeszcze dzisiaj będzie odcinek z kolegą. Super, dobra. I zdecydowałem, że nie kupujmy tego Karla wieprzowego jeźdźca, bo jak mówiłem na początku, to mi się on w ogóle nie podoba. O, i poza tym już mi znikł i mam popcornowego Rico za 79, a mam tylko 48 gemów. To... Dobra, to gramy jeszcze raz, bo czekamy na sezon. Dawaj, Kosa, dawaj, graj.
Poczekaj.
Dobra.
Do Druelskiego?
Tak.
Czy...
Dobra, jak widzicie, bardzo fajny sezon, nie udało mi się ten, ale... Screenshot. Dobra. Mamy screenshotcika zrobionego. Dobra. Bardzo dobry, bardzo dobry sezon, jeżeli o to chodzi. I teraz, gdzie są moje megaboxy? Kupuję megaboxa i uwaga.
Dobra, jestem sfrustrowany. Wiem, że tego nie powinienem robić, ale... Nie, dobra, nic nie weszło. Niestety.
No.
Na słabszym koncie tym bardziej nic nie wejdzie, no bo... No, na pewno nic nie wejdzie w sumie. Więc tak. To jest mój sezon. I zagramy jeszcze kilka rundek, żeby nie trwało to 6 minut, co najmniej 15, 10. Więc no. Jeszcze dzisiaj będzie drugi odcinek, jak na słabszym koncie tym razem, już na moim drugim koncie. W ogóle.
Dobra, ja robię całą misję, bo
A co, jaką masz?
50 tysięcy obrażeń.
O Jezu. Ja mam tam wygraj gry.
No to 6 razy wygrać duo, to akurat.
Słuchaj, ja mam jedną taką misję, której nie mogę zrobić sam.
Jaką?
Wygraj 6 razy na Siege'u.
Siege to jest...
Oblężone. Więc tak, ja napiszę, jakiej wy misji nie możecie zrobić. Ja dostałem taką na Siege i ona na moje nieszczęście nie jest na czas. I dopóki jej nie zrobię, ona będzie i mi będzie zajmowała miejsce, więc muszę ją w końcu zrobić. Chodzi o... Zaraz wam pokażę.
No już to robię.
Chodzi o tą misję. Nie mogę jej zrobić. Więc no. Dobra, teraz zagram nim. Więc no, to w takim razie wykonam misję Karlem.
Dobra. A jaką masz?
Wygraj 6 czy tam 3 razy. Coś takiego. Chyba 3.
Dobra.
Dobra.
To łatwo masz tę misję.
Ale mam tam wygraj 6 razy na Siege'u, czyli tryb, którego nie umiem grać.
Ja też go nienawidzę właśnie.
To jest najgorszy tryb w grze, bo tak samo jak na Gem Grabie, musisz opanować środek i jeszcze... O jest. I jeszcze musisz mieć szczęście.
No to nie wolno.
Żeby akurat idealnie miałbyś ty bota. Więc no. A, no 3 razy. I mam tutaj na przykład takie misje, których nie mogę zrobić, bo mam wygraj 6 razy gry z Emz i zadaj 180 tysięcy obrażeń z Max. No.
A ja to takie miałem 180 tysięcy z Bibi.
Ja miałem z El Primo i to, ale to ma te, co ci teraz przeczytałem, mam z Karnetem zadymiarskim.
No.
W ogóle ja wam teraz tak widzę.
A ty masz karnet zadymiarski?
Kosa. Jezu! Ale się przestraszyłem, Boże. Bo w ogóle zapomniałem, że się skończył sezon. I zauważyłem, że o moje pucharki, że tak strasznie spadłem. I się tak dziwię, przecież przed chwilą miałem 14 200. I właśnie sobie zdałem sprawę, że no jakby przecież był sezon, bo przez ten sezon spadłem. Dobra. Bibi też dobijam sobie znowu na sezon.
Zagrajmy potem za domena, bo mi się tak nudzi grać było, to ciągle przegrywamy.
Jak wiesz, że tu jest jakiś Mortis, który, wiesz, używa gadżetu na skrzyn.
No tej dwóch
O nie! Ej. O nie! No dobra, nie ma mnie. W ogóle ja wam tak widzę.
To jest dwa Daryle w teamie.
No, tak w ogóle ja tak to widzom powiem. Jest taki mem, definicja bólu. I o co w tym chodzi? Ktoś dostał zadanie na zadanie 300 tysięcy damage'u i to nie byle jaką postacią, bo aż samym tym Mortisem.
No.
Definicja bólu. Ile Mortis zadaje? No, tyle w sumie co nic.
No nie.
Dobra, masz przez... Ej, w ogóle tu eventowe skiny są. Halo.
No.
O nie. Ale unikam, kurde. Pros, nie? No dobra, nie taki pros. Bo jestem w sumie na strzała od... Dobra, jakby zespi. O nie! No co? Dlaczego się... Co?
Aha.
Nie, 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 nie. No dlaczego oni się... Dobra, gramy zadymę.
No.
Gramy zadymę i w ogóle kończę odcinek, bo skoro w sumie miałem wam pokazać mój sezon, to no, to cześć i widzimy się jeszcze dzisiaj do kolejnego odcinka. Choć w sumie nie wiem, czy będzie, ale
Zrobiłam?
nara.